Hej, siemanko wszystkich ludziska, z tej strony Cypis, a dzisiaj jesteśmy na, moje, na mojego bracie ta świecia. Robi SpongeBobowy dom. O taki, o dziwny, no taki nawet fajny. Powiedział mi, żeby go dekorować. Au, widzowie, walnąłem się w nogę na biurku, w biurku. Smutek, o nie, mam dźwięki w Minecrafcie. Minecrafta, poczekajcie widzowie, ustawienia, tylko dźwięki, ściszę sobie dźwięki, bo głośne są nawet. Teraz, nawet teraz są tak samo głośne. Tam na cztery, widzowie. No teraz tak już nie słychać. O, teraz jest dobrze, te to mu schowamy. Mój skin jest oczywiście. Weźmiemy mu, udekorujemy ten dom. Weźmiemy na przykład to, czarne łóżko. Albo nie, SpongeBob ma takie łóżko. Stawimy mu je na górze. Gdzie łóżko, widzowie? Tutaj chyba. Tą pochodnię byśmy przesunęli. Tutaj takie dwie. O, teraz to fajnie wygląda. Weźmiemy teraz beczkę, bo beczki tu są najfajniejsze. Widzowie, mam pytanie. A nagrywać hardcora z moim bratem? Nie, nie tak beczkę postawiłem, widzowie. Tak musi być beczka. O. Tutaj tak, widzowie. Bierzemy teraz sobie, gdzie jest jedna rzecz, widzowie, gdzie ona zniknęła? Nie pamiętam, jak ona się nazywała. Yy... O, tutaj, doniczka. Stawimy tu doniczkę. Jedną doniczkę postawimy tutaj kwiatka. Takiego. Albo nie, pomarańczowy jak będzie. Tutaj żółty, żółty tak samo pasuje, więc żółtego wsadzimy mlecza. Dobrze, tutaj nie wiem, co zrobimy, ale albo wiem, wiem, widzowie, widzowie, przyszedł mi pomysł na ratunek. Nie to. Gdzie to jest? Taka, gdzie to, oto, ramka. Widzowie, jakby co, nie umiem grać w Minecrafta, jakby było coś, coś źle powiedział albo coś mówił, no to smutno mi, bo nie umiem grać w Minecrafta. O, fajnie to wygląda, widzowie, albo nie. Wiem, widzowie, to jest mega dobry pomysł. Sadzimy tutaj jakiegoś kochanego naszego... O, to fajnie wygląda.
Co, jak to wygląda? Czy tak? Widzowie. Nie wiem, jak to... Yy, nie wiem, jak to wygląda. Zostawię tak, bo nie mam pomysłu. Tu nie wiem, co byśmy postawili. Bym mu zrobił pokój gamingowy, bo umiemy robić gamingowe rzeczy. To takie fajne. Mnie ktoś odśnieży albo coś robi za oknem, bo słyszę cały czas, jak ktoś odbija czymś, łopatą albo czymś. Dobra. Zrobimy mu... Musimy postawić... Albo kuchnię mu teraz, widzowie, zrobimy. To będzie dobry pomysł. Ach, dobrze, widzowie. Nagry... Yy, jaki blok, widzowie, wziąć? Taki chyba weźmiemy, z kwarcu zrobimy. Gdzie mógłby tu z- zrobić kuchnię? Tutaj? Czy tutaj? Tutaj chyba taką zrobimy. Tak, o, tutaj lodówkę się postawi. Lodówkę, jak pamiętam, się robiło z tego bloku. Tak się robiło lodówkę. Podwójna lodówka. Brało się teraz. Tutaj to było żelazne drzwi. Nie tak, to trzeba zniszczyć. Skopiujemy to sobie. Teraz tak zrobimy. Teraz to schowamy. Zrobimy mu kran. Z którego chyba albo z świerka, bo lubię świerki. Sobie jak ktoś lubi świerki, no to ręka do góry. Tutaj? Nie, tutaj nie. Tutaj postawimy. Tutaj tak. Tutaj tak, tutaj tak. Dobrze, teraz musimy wziąć, gdzie to było, widzowie? O, to. Kotą, kotą. Nie umiem czytać, widzowie. Ko, a, kocioł, kocioł, widzowie. Poprawiłem się. Teraz wiaderko z wodą. Lejemy tu wodę. Teraz bierzemy, widzowie, o takie coś, dźwignię i tu postawiamy. I leje się woda, nie leje się woda. Dobra, tutaj byśmy mu piecyk zrobili. Tutaj byśmy tak zrobili. Nie wiem, czy piecyk, czy wędzarkę. Chyba wędzarkę, bo on będzie tam piekł mięso. Tutaj postawimy wędzarkę. Teraz to tak zrobimy. Tutaj byśmy to zakryli, a mamy to. Dobra. Teraz pyku to wszystko usuniemy sobie. Weźmiemy teraz kamienne scho-, takie coś. Tak coś, takie coś. To jest gdzieś tutaj chyba. O jeden blok, widzowie, pomyliłem się o jeden blok.
Pyku. Bo nie, weźmiemy teraz. Gdzie on był? Tak, o, taki gładki kamień. Jak coś źle powiem, nie, to, nie tą nazwę, no to przepraszam was, bo nie umiem grać w Minecrafta. Już to powtarzam pięćdziesiąty raz chyba. Teraz, o, tak. Wiem, widzowie, weźmiemy teraz ognisko, żeby się paliło w piecu. Wędzarce w sumie, a no to piec jest w sumie. Sobie piec tego. Tak, tutaj postawimy piec. Jaki piec? Widzowie, mylam się. Dobra, teraz potrzebne nam są trapdory chyba. Tak to chyba tak się nazywało. O taki, żeby przez niego, albo nie wiem, taki weźmiemy, ale się nie... Nie tak. Chyba tak. O. Jak to to wygląda, widzowie? <laughs> Dziwnie. A w ananasie się pali komin. Dobra, no to zostawiamy. Jak wejdzie na ten swój świat, to się mu spodoba, na pewno. Wiem o tym. Półki na górze dawać czy nie? Nie, bo to tak i tak ładnie wygląda bez półek na górze. Dobra, telewizor mu zrobimy. Ja, poczekajcie widzowie, muszę sobie przypomnieć, jak to się robiło. Dobry, przepiękny telewizor. Brało się, pamiętam, czarny, a nie, nie czarny blok, widzowie, pomyliłem się. Brało się obraz, brało się tak samo. Czarny, czarna, nie, czarnej wełny się nie dawało. Czarny beton. Gdzie mu ten telewizor zrobić? Widzowie, gdzie mu ten telewizor postawić? Może na górze gdzieś. Tutaj ma łóżko, to jakby tutaj, o tak, poczekaj, to zniszczyć. O nie, tutaj jest takie coś. To byśmy musieli to inaczej zrobić. Źle trochę jest, że my to mu inaczej zamkniemy mu dom. Ej, czemu to tak jest? Nie, nie wziąłem drzwi. Sobie będę musiał teraz szukać, ale wiem, gdzie są akurat drzwi. To teraz my sobie usuniemy. Teraz tak, dobra. To było tutaj. Nie wiem, jak to zrobić.
Tą gąbkę skopiujemy. Teraz zrobimy tak. Weźmiemy to. Tak. I tutaj. I nie wygląda podejrzanie, że tu było coś niszczone. Tylko jak wejdzie, no to będzie, jak będzie widział pomarańczowo to, to będzie trochę przypiks, bo będzie widział, że coś mu niszczyłem w domie. To będzie trochę smutne, jak się dowie. Tak, tak. Obraz tu nie taki. Nie taki. Poczekaj, czy to tutaj? Nie. Tutaj? Nie. Tutaj? Hmm. Widzowie. Nie umiem. Nie umiem. Tutaj? Nie. Nie wiem, widzowie, jak to zrobić. Czy tutaj tak zrobimy? I tak, nie, tak, to tak trzeba zrobić. Teraz tak, nie, tak, nie, tak, nie, tak. Widzowie, ratunku! Nie umiem obrazu postawić, a może tutaj tak samo coś przeszkadza. Czekajcie, widzowie. O, to na cztery jest! To dlatego się nie postawiło. Tak. Już było coś robione najgorzej. Nie, to brzydko wygląda. Tak, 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 nie tak. Dobra, może być, nie dowie się, na pewno się nie dowie. O nie, usunąłem sobie. Yy, tutaj. Dowiedzieliśmy się, widzowie, czemu. O nie, obraz teraz muszę wziąć smutek. Yy, gdzie ten obraz jest? Widzowie, jak chcecie kolejny odcinek z takich budowania mojego, wykańczania w sumie mojego brata domu, no to zostawcie pięć łapek w górę. No to będzie kolejny odcinek, jak dekoruję sobie mojego, jak yy, to zrobię. Czekajcie, doniczkę skopiuję. Nie, nie do, to, tak, nie. I tak samo subskrybujcie kanał, to będzie więcej filmików, to na dziesięć subów będę miał trochę lepszy internet. No to będzie, jak to widzowie, nie wiem, to, to, to będzie live, o, dobra. Będzie live'ik.
Widzowie, teraz bym mu akwarium zrobił takie fajne. Albo nie, a poczekajcie, widzowie, spodobało mi się te drewno. Choć jakie fajne. Jakby chciała, jakbym mógł, nie, nie będę robił, to bym takie akwarium zrobił, ale nie, nie będę mu robił. Pewnie to by szybciej zniszczył, niż by to zostawił. Wiem, widzowie, teraz zrobimy tak. To usuniemy. No bambusa sobie zostawię, bo będę chciał z nim coś zrobić. O tak zrobimy. Weźmiemy cienkie szkło. Czekajcie, gdzie to było? O tutaj. Szkła, szyba to jest. Teraz tak postawimy, teraz tak. Będzie miał bambusa w domu. Jakbym go tak, nie, nie mogę. Teraz to zrobimy trapdory. A szyba, jak to będzie wyglądało szybą? O nie, nie umiem budować, widzowie. Ratujcie. Nie umiem grać w Minecrafta, nie umiem budować i wszystko. Nie, to jest pochodnia, muszę... Gdzie ta pochodnia? Gdzie są pochodnie? Tak. Nie, to, to tak musi być. Yy, teraz musimy wziąć, nie wiem z jakiego bloku. Albo to takim dokończyć, ale to będzie ziemię widać. Yy, hmm, hmm. Nie wiem, jak lecimy na świerku, no to świerk niech będzie. Będzie miał tu wylot powietrza. Tak, o. Tutaj to widać, dobra, niech będzie tak. Albo bez szyby. Tak chyba lepiej. Nie wiem, jak to widzowie zrobić. Bez szyby chyba. Albo damy inne kwiatki. Albo bambusa, nie wiem. Poczekaj, widzowie, wiem. Musimy to na razie zniszczyć. Teraz. Aha. O, niech urośnie kolejny, niech urośnie kolejny. Teraz tak musimy zrobić. I jeszcze jak kolejny urośnie, bo chyba mączka. My... A, tutaj jest w sumie mączka. Czemu ja piszę? Biały barwnik. O, tutaj jest mączka. Teraz tak. O, i ma piękne bambusy w domu. A może mu większy taki zrobimy. Co teraz tak znów trzeba? Pyku, pyku. Żeby tu był jakoś, widzowie, teren zagospodarowany. No i teraz bierzemy to. O, i teraz ładnie to wygląda. Takie może się teraz złapać i przechodzić po tym.
To wszystko teraz usuniemy. Tutaj laptopa mu zrobię. Weźmiemy, weźmiemy widzowie takie najpierw. Potem weźmiemy sobie. Gdzie to jest, widzowie? Weźmiemy sobie to. Tak, czekolada będzie. Byku. Nie, nie w tą stronę. Tak musi, a nie. Dobro było. Smutek. Tak musi to być. O, postawiło się, widzowie. Jak? Bye bye pochodnie. Yy, tutaj pochodnie dwie postawię. No telewizor nawet w domu. Bym to tak postawił. Nie umiem, mogę. Nie mogę w sumie. Bym to w sumie tak postawił. To nic się nie... A, tak zrobimy. Tutaj teraz laptopa zrobimy. E, teraz trzeba to. Zrobimy mu albo nie, bo to w sumie ładnie wygląda. Teraz musimy wziąć obraz. Chyba obraz, bo nie pamiętam, jak się robiło laptopy. A, w sumie tak trzeba zrobić. I będzie tak. Och, i ma laptopa swojego. A widzowie, a jakbyśmy mu powiększyli te biurko o jedno, żeby miał tak samo myszkę, to to będzie fajniej. Nie ten blok. My mamy te wszystkie bloki. Musimy teraz zrobić tak. Tak. Jak po, a nie, pochodnie tak samo. Teraz tak. Nie, najgorzej, widzowie. Nie, ten blok, widzowie. Pyku. Teraz weźmiemy, musimy wziąć... Jaką mu myszkę dać? Chyba tą kamienną. Będzie miał kamień w myszce. Tak, chyba się dawało. Tak, dobrze. Teraz tutaj siedzenie mu zrobić? Albo nie. W sumie sobie sam zrobię, bo ja nie wiem jakie. Dobra, widzowie. Kończę ten filmik. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję. To będzie więcej takich odcinków. Pa, pa.